Zombiak nie ma na sobie białego poncho, mordo. To nie był... Pod nami, pod nami! Kurwa, dostałem.
Trafiłem go, trafiłem go. Dostałeś?
Ta, ale nie wiem ile. Nic mi nie jest. Dosłownie zero H P straciłem, nie wiem, o co chodzi.
Nie.
Ej, w co ja dostałem? Ja nic nie straciłem, dosłownie mam sobie H P.
No pewnie w rękę albo coś takiego, no ja pierdolę.
Eee, zszywam sobie koszulkę, bo mi się znowu rozpierdoli z body damage. Ja nie chcę schodzić stąd.
Idziemy na dół?
Wiesz?
No chyba musimy, nie? W prawo czy w lewo idziemy? W lewo czy w prawo?
Brawo. Dawaj do ofisa. Za plecami. Dostałem.
Nie za plecami. To nie było za plecami.
Te. Za plecami. Tam jest. Gdzie on jest?
Za murkiem! Flankuję go od lewej! Czemu ma snajpy z kałacha? Nie żyje, nie? Zabiłem go.
Jest jeszcze drugi był.
Nie był zombiak?
Miał kolegę. Miał kolegę. A chcesz ryzykować?
Nie, nie, nie. Jest, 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 jest! O, to z tyłu, z tyłu, z tyłu!
Masz go?
Tam był, tam, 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 tam! Ja pierdolę. Ale to R P K ma chujowy dźwięk, wiesz? Lutujesz?
Gówno mieli.
Czemu wyjebałeś na trasę pewnie?
Ej, czekaj, stój!
Ja pierdolę.
Ale se kurwa gościu nas zajebał. O, ale miał amunicję do moich rzeczy. Miło, że ją dostarczył. Ile puszek.